Witam, będąc dzisiaj na delegacji, wziąłem ze sobą taką książkę dwieście dwadzieścia dwa polskie gry, które warto znać. Zamówiłem sobie to ostatnio przez internet. Autorem jest Marcin Kosman. Jak sam autor pisze, jest to bardziej taki album niż książka i zawiera najciekawsze polskie gry. Tak, zrobię taki mały przegląd. Zacząłem czytać bardzo fajnie, przy każdym takim właśnie print screenie z gry jest opisana krótka historia jej powstania. Na przykład tutaj taki przykład tej pierwszej gry, która była wyprodukowana przez twórców, pracowników zakładu Elwro na zlecenie pana Hajduka. No, nigdy nie ujrzała, nie ujrzała w Stanach Zjednoczonych, gdzie był taki plan jej wydania światła dziennego ze względu na taką e, brutalność w opinii e, producenta. I tak tutaj widać, że to jest ułożone chronologicznie od najstarszych gier z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiątych, które wychodziły na Atari, na Spectruma, do gier coraz bardziej współczesnych. Powiem tak, po przeczytaniu, jeżeli mogę tak w skrócie zrecenzować, nieśmiale, bo nie jestem jakimś wielkim recenzentem, to bardzo mi się to wydanie podoba. No, po prostu jest takie wydane w wysokiej jakości, na wysokiej jakości papierze, dobra jakość tego druku jest i to daje takie doznania estetyczne i naprawdę miło się czyta te krótkie historie na temat każdej z gier. Daje to naprawdę wiele radości i te, nawet tego właśnie przez to, że te print screeny są rozłożone na dwóch stronach, widać te piksele, to też taki oddaje klimat dawnych lat. Bardzo polecam każdej osobie, która po prostu lubi stare gry, żeby sobie to po prostu zakupiła, bo naprawdę to jest fajna pamiątka, fajny prezent, czy to na urodziny, czy na Mikołaja, czy pod choinkę. Na przykład tutaj jest taka gra Fred, to jest ciekawostka, bo to była jedna, a może nawet pierwsza gra oryginalna, którą ja sobie kupiłem mając Atari, jeszcze będąc w podstawówce. I to była jedyna gra, która mi się za każdym razem wgrywała. Co prawda było to sporo obrotów z magnetofonu i zawsze jak była jakaś impreza w domu, no to ja tą grę wgrywałem, no bo po prostu ona przypominała bardzo mocno gry z automatów. Przychodzili moi kuzynowie i po prostu graliśmy praktycznie nie wychodząc w pokoju, kto dalej przejdzie, bo tam się miał jakiś spray, jakiś kamień, z tego co pamiętam, no po prostu była to namiastka automatów w czasach posiadania Atari sześćdziesiąt pięć X E, a takie nabyłem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w Peweksie w Gdyni. Ale to jest y, Temat na inną historię, może kiedyś właśnie opowiem moje przygody z zakupem poszczególnych komputerów. Pokażę Wam zdjęcia miejsc, gdzie chodziłem nagrywać dyskietki, jeszcze zanim nie wyszła ta ustawa antykopiowaniowa, mówiąc niegramatycznie. I zaczęło się to po prostu likwidować. O, pamiętam tą grę też, Elektrobady. To w podstawówce mieliśmy na jakimś tam dwa osiem sześć tą grę z czarno-białym monitorem i w ramach informatyki w nią graliśmy. Tutaj też Operation Blood, czyli taki klon Wolfstein, Wolfsteina, co ja mówię, Operation Wolfa. Także naprawdę pięknie jest to wszystko wydane. No nie będę wam każdej strony, o, o tutaj Magia Fortuny, czyli taki klon Koła Fortuny. E, tutaj też e, Smuś. Takie trochę przypomina mi to Creatures. E, lekko e, na Commodore, ale to może są takie moje odczucia. Tajemnica statuetki ogromne na mnie wrażenie zrobiła, jak zobaczyłem bodajże w jednym z magazynów komputerowych screeny, że wow, grafika jak w filmie i w ogóle. A to były lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci, czyli w sumie w tamtym czasie to jeszcze chyba posiadałem, tak mi się wydaje, Amigę. E, tutaj, co tu mamy? Spy Master, to nie ukrywam, nigdy w to nie grałem. Krucjata. Jakieś takie późniejsze tematy, już ja wtedy nie przerabiałem za bardzo ośmiobitowców. dziewięćdziesiąty trzeci rok to było chyba już czasy, kiedy ja posiadałem Amigę pięćset. No i tutaj kolejne jakieś tytuły. O, i tutaj to będzie chyba Dan Wilder. Dan Wilder, też fajna gierka. O, sławetny Franco, no to do dzisiaj gram na Amidze tysiąc dwieście, e, którą posiadam. Teraz planuję właśnie przejście Mentora, no po prostu ta gra mnie urzekła, muszę to po prostu przejść. Nigdy nie miałem okazji do końca. Mam taki plan, żeby to zrobić w najbliższym czasie. E, co my tutaj dalej mamy? No, słynna gierka, chyba na Gogu jest za darmo. Teen Agent, polecam bardzo. E, tutaj też kiedyś słuchałem na takim e, kanale e, Szafa z grami e, opowieść o tym, jak ta gierka powstawała, czyli tutaj pechowy prezent. Warto swoją drogą e, posłuchać tej historii powstawania gier, bo to jest taki kawałek dobrej historii e, polskiej programistyki rozrywkowej, jak to się mówi. E, nie, nie uprawiając reklamy, naprawdę fajne są te wywiady. E, Kajko i Kokosz. Nawet się przyznam nieskromnie, że mam w oryginale Kajko i Kokosza.
Także naprawdę, słuchajcie, książka jest gruba. Zobaczcie, ile już przeminęło różnych tytułów i cały czas jesteśmy jeszcze poniżej połowy e, tego wydania. E, Reach, taka gierka też pamiętam. E, części nie, nie znam, a to Waki Kosmiczna Rozgrywka, to muszę wam powiedzieć, że mam w wersji D V D Box nawet to, e, tą grę. To nie jest Big Box, ale D V D Box. No Pył też jedna z ciekawszych polskich gier, e, taka niedoceniona. Tutaj co my mamy? Exodus. Nawiązania do Command and Conquer. Command and Conquer, jak to kiedyś jeden recenzent mówił. Asy przestworzy. Another War. Mam to, mam to. Nie zainstalowałem jeszcze nigdy, ale mam. Mam w oryginale. No powiem wam tak, pięknie jest to wszystko wydane. Naprawdę daje dużą radochę samo oglądanie. Jak tutaj chyba autor coś wspomniał na początku, że to jest takie wydawnictwo typu Coffee Table, ale naprawdę, naprawdę jest mega. Ja uwielbiam, kupowałem sobie też, ja już pokazywałem na kanale książki tam z Wielkiej Brytanii, przesyłane właśnie dotyczące gier wydanych na Z X Spectrum oraz takie wydanie o Click and Point Adventure. I to jest tak troszeczkę przypomina właśnie tamte, tamte klimaty, wręcz mógłbym powiedzieć, że to tak jakby troszeczkę jest jakby brat tamtych wydawnictw. No, Sniper Ghost Warrior, no to naprawdę taki sukces moim zdaniem polskich programistów. No i tu widzimy kolejne tytuły, Gears of War, Judgment. Nawet powiem szczerze, nie wiedziałem, że to Polacy wydali. Ogólnie same ciekawe tytuły i na pewno to też będzie jakaś wytyczna, żeby niektóre gry pokończyć, do niektórych gier zajrzeć, Zaginięcie Ethana Cartera. Czy mi się wydaje, to odpowiedzcie mi w komentarzach, czy tam jest ten most, który miał wysadzić w ostatnim czasie Tom Cruise i to jakoś zablokowano w samorządzie, czy w jakichś władzach lokalnych. Czy tam jest ten most w tej grze? Bo ja w tą grę nie grałem, ale ktoś gdzieś chyba gdzieś kiedyś pisał, że ten most w tej grze jest. Jak Wiedźmin Dziki Gon, no. Podstawkę skończyłem, jestem e, teraz w tej części Serce z kamienia bodajże. Krew i wino jeszcze nawet nie doszedłem do tej podstawki. Chyba Serce z kamienia ta druga, ta druga, ten drugi dodatek był, ale po prostu Gdybym miał określić, może ktoś tam powie, że ta gra jest nudna i tak dalej, ale jakby patrząc na całokształt, to jest pierwsza, e, pierwsza trójka najlepszych gier, w jakie grałem w życiu. Ten akurat Wiedźmin Dziki Gon e, mi naprawdę przypadł do gustu i po prostu poczułem klimat tego świata. Wczytuję się książki, czytałem pierwszą, pie-, pierwszy ten, pierwszą tą część tego opowiadania e, Wiedźmina po kilka razy. Tutaj mamy jakieś sześćdziesiąt sekund. Tormentorium Dark Sorrow. Grafiki też fajne. No nie będę pokazywał wszystkiego, żeby też jakby tu nie zdradzić e, smaczków. No taki przegląd jest w niskiej jakości, gdzieś tutaj doświetlony, więc autor nie powinien mieć nic za złe. Darkwood Ruiner, ale patrząc na ten polski dorobek, to naprawdę jesteśmy takim małym zagłębiem growym. Przez lata krwawicy i tych ciężkich e, klimatów, które słuchałem na wywiadach z twórcami gier od lat osiemdziesiątych, jak oni to byli tam robieni w konia, jak po prostu byli traktowani, to powiem szczerze, że człowiek czuje się dumny, że po prostu y, tyle ciekawych tytułów zostało wydanych y, przez zespoły no polskie, tak? To tylko po prostu pokazuje, że jesteśmy utalentowanym narodem, nowoczesnym, który naprawdę potrafi stworzyć coś ciekawego, coś fajnego, co nie jest po prostu wtórnikiem kolejnych gier, jak to niektóre firmy mają po prostu w swojej tradycji, że po prostu któryś kolejny numer czegoś i wszystko jest praktycznie to samo, tylko zmienia się oprawa graficzna. No, a tutaj jest po prostu naprawdę, naprawdę ciekawa różnorodność. Wiadomo, że swego czasu te gry technologicznie odstawały od zachodu, ale uważam, że teraz nie mamy się czego wstydzić. No i cały czas trzeba czekać na coś, czego jeszcze w tej części, e, tak mi się wydaje, że nie ma. Czyli e, gra, która wyjdzie w listopadzie i każdy pewnie na nią oczekuje. Myślę, że to będzie kolejny kamień milowy w rozrywce e, polskich e, tytułów na komputery, konsole. Jest się z czego cieszyć, byle tak dalej. Trzymajcie się tym miłym akcentem. Żegnam Was. Jeszcze raz polecam książkę, album Marcina Kosmana, dwieście dwadzieścia dwa polskie gry, które warto znać. Serdecznie polecam, gdyż naprawdę za taką niską cenę, która jest w zakupie tej książki z wydawnictwa, nie dostaniecie nic lepszego. Cześć.